Cześć. Dzisiaj kolejny materiał z terenu. Jesteśmy gdzieś na tyłach dawnego lotniska wojskowego. Cel bardzo prosty, odnaleźć wieżę obserwacyjną. To była metalowa konstrukcja, około tam 40 metrów wysoka. Myślę, że samej konstrukcji już się nie da po tylu latach znaleźć, ale jakieś fundamenty powinno się jeszcze udać odnaleźć gdzieś tutaj w lesie. Także dzisiaj po raz kolejny z lasu zapraszamy. Słuchajcie, jest mały problem. <laughs> Szukamy wieży, a znaleźliśmy inne fanty. A tak dokładnie to dawny pocisk od moździerza prawdopodobnie. Nie ma już lotki, ale wygląda na pocisk moździerzowy. Cały. Także nie pozostaje nic innego jak bezpiecznie się oddalić od tego miejsca. No i jak wygląda procedura?
No trzeba zgłosić.
Trzeba zgłosić, tak? Na policję. Także, no dobra, oddalamy się, dzwonimy i tyle. Zobaczymy, co powiedzą.
Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Operator 22, czy mógłby pomóc?
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Wie pan co, dzwonię z taką nietypową sprawą, bo kręcę się tutaj trochę po lesie, jestem w okolicach. No i tak naprawdę nadepnąłem na coś metalowego, okazało się, że to chyba pocisk moździerzowy jakiś.
Mhm, rozumiem. Prawdopodobnie pocisk moździerzowy, tak?
No, tak mi się wydaje, przynajmniej w Google patrzyłem, no to nie widać lotki, ale wygląda na pocisk, no wolę do niego nie podchodzić, także.
Mhm, tak, jak najbardziej. Pan będzie teraz mógł być na miejscu w razie co, bo rozumiem, to jest w lesie gdzieś, tak?
To jest w lesie, jestem cały czas, to jest przy drodze, jest przeciwpożarowa ta droga leśna, czyli skręt jak się jedzie do jakby w lewo, to jest 101 droga, nie? Ja tu stoję samochodem, więc mogę tam gdzieś wyjść, jeżeli ktoś miałby ochotę przyjechać.
Mhm. Mhm, jak najbardziej. Czyli ta tak jakby droga w stronę lotniska, tak?
Dokładnie, dokładnie jakby od tyłu na lotnisko, no.
Mhm, rozumiem. Zgłoszenie przyjęte, informuję służby w razie co oczekiwać na telefon, gdyby nie mogli trafić.
Dobra.
Także dziękuję bardzo.
Czyli rozumiem, ktoś przyjedzie.
Tak, jak najbardziej.
Dobra, będę czekał. Dzięki.
Dziękuję, do widzenia.
Fundament wieży odnaleziony. W sumie nie trzeba było daleko szukać. Już po kilkunastu metrach po wejściu tutaj na górę bez problemu jakby znaleźliśmy, widać trójkątną podstawę tej wieży, czyli fundamenty. Tutaj mamy pierwszy wierzchołka, tutaj drugi, trzeci, czwarty, piąty, tu się kryje w śniegu szósty. No i jesteśmy właśnie tutaj na tym siódmym, czyli na kolejnym wierzchołku. Wieża około 40 metrów wysoka, tak jak mówiłem, w kształcie, u podstawy w kształcie trójkąta. Także bez problemu udało się to miejsce namierzyć. My jeszcze poszukamy trochę historii na temat tej wieży, czy tak naprawdę do czego ona służyła. No na pewno była to wieża obserwacyjna, ale być może spełniała też funkcję taką wieży przeciwpożarowej. No w sumie jest tutaj niedaleko lotnisko, więc no był to idealny punkt, biorąc pod uwagę, że ona była wysokości 40 metrów. Stojąc na takiej górze, gdzie przewyższenie terenu to około, nie wiem, 15-20 metrów, to tak naprawdę z tej wieży było widać cały teren wokół. Dobra, pokręcimy się jeszcze tutaj trochę. Czekamy na przyjazd policji. Udało się zgłosić. Ma przyjechać tutaj jakiś patrol, także musimy i tak poczekać jakby na ich przyjazd, to miejsce zabezpieczyć, więc pokręcimy się jeszcze tutaj po terenie. Zobaczymy, czy uda się jeszcze jakieś pozostałości odnaleźć.
Powiem Wam tak, ten teren po raz kolejny potwierdził, że każdy przyjazd tutaj zaskakuje czymś nowym. I tak jak kiedyś Wam mówiłem, że teren lotniska właśnie dawnego jest taki specyficzny, że kiedy byśmy tu nie przyjechali, czy to sam kiedy nie przyjadę tutaj sobie pochodzić, to zawsze czymś mnie zaskoczy. No i tym razem ta reguła również się potwierdziła. Oby jak najmniej takich przypadków, że właśnie jakieś niewybuchy będziemy znajdować na tym terenie, aczkolwiek jak widać również takich obiektów jest tutaj zapewne jeszcze sporo. Także naprawdę uważajcie, wychodząc w takie miejsca, uważajcie, patrzcie pod nogi, bo tak naprawdę bardzo szybko można mieć tragedię. Dobra, ktoś do mnie dzwoni, być może policja. To nie policja, to Adam. Adam został tam na miejscu, zabezpiecza teren. Natomiast ja wychodzę tutaj do głównej drogi, żeby patrol mógł łatwiej trafić, żeby po prostu nie błądzili i tym samym nie tracili naszego czasu. No bo musimy zgodnie z procedurą zabezpieczyć takie miejsce, takie znalezisko na tyle, na ile potrafimy przed dostępem niepowołanych osób, czy to zwierząt. No i zwyczajnie czekać na przyjazd policji. Zapewne policja będzie musiała tutaj mieć dyżur, znaczy dyżur, pilnować jakby tego miejsca do przyjazdu jakiegoś tam oddziału saperów, którzy zwyczajnie taki ładunek zabiorą i mam nadzieję, że jakby sprawdzą też teren wokół, czy to aby nie jest jeden z wielu pocisków, które gdzieś tam można, na które można natrafić. No ale miejmy nadzieję, że był jeden, także czekam właśnie na przyjazd radiowozu. I po raz kolejny potwierdza się to, co Wam już wcześniej mówiłem, że na takie zimowe wyprawy warto jest zabierać coś ciepłego do picia. Ja mam dzisiaj ze sobą, jak zawsze, termos z ciepłą kawą.
Myślę, że z godzinę będziemy czekać na przyjazd służb, więc jak najbardziej mogę sobie pozwolić na pyszną kawkę. Przede wszystkim ciepłą kawkę. Muszę teraz iść do Adama. Ewentualnie gdzieś tu się po trasie złapiemy, żeby też mógł się rozgrzać. Dobra, słuchajcie, jest po akcji. Przyjechała policja, jak widzieliście. Procedura, no tak jak sądziliśmy, no niestety ta grupa, która przyjechała, musi zabezpieczyć miejsce, no i pilnować je do przyjazdu oddziału saperów. Dzisiaj już taki oddział nie przyjedzie, więc niestety no muszą tutaj troszkę postać. Podobno saperzy mają być jakoś jutro, także mają się tam zmieniać. No trudno, taka praca. My szukamy, oni <laughs> muszą tu zabezpieczać. Dobra, nie planowaliśmy, że tak będzie wyglądać dzisiejszy dzień, ale przynajmniej udało się znaleźć fundamenty po wieży i to nas cieszy. I co, w tym momencie kończymy ten odcinek, uciekamy do domu, trochę zmarzliśmy. Piszcie, komentujcie, co o tym myślicie. I co, nie będziemy przedłużać. Trzymajcie się. Cześć.